Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. No i zapraszam na wspólne otwieranie boksa z Magical Suitcase. Tym razem jednak tak dla odmiany, zamiast boksa inspirowanego Harrym Potterem, mam tutaj boks inspirowany Percym Jacksonem, więc nie ukrywam, że jestem go chyba trochę bardziej ciekawa niż boksów z Harry'ego Pottera, ponieważ wydaje mi się, że skompletowanie tej zawartości tutaj było bardzo trudne, biorąc pod uwagę to, że Percy Jackson, on nie doczekał się tylu gadżetów co Harry Potter, czy też własnych popów. Co prawda na Etsy można kupić popy inspirowane Percym Jacksonem, ale to nie są popy oryginalne, tylko popy przerabiane przez ludzi tak, żeby wyglądały jak popy z Percy'ego Jacksona. No i winą za to wszystko obarczam oczywiście te nieszczęsne ekranizacje, których nie polecam nikomu. Sama zaczęłam moją przygodę z Persiakiem od tych ekranizacji i właśnie dlatego przez bardzo długi czas wzbraniałam się przed tym, żeby sięgnąć po książki. Sięgnęłam po nie oczywiście dzięki Wam, więc bardzo Wam za to dziękuję. Także mam nadzieję, że sytuacja Percy'ego odmieni się za sprawą produkcji na Disneyu, ma się to pojawić na Disney Plus, tak mi się wydaje, oraz oczywiście za sprawą Kronik rodu Kane, które mają pojawić się na Netflixie, więc tutaj mam nadzieję, że zacznie coś się dziać, jeżeli chodzi o te różne gadżety. Także to tyle tytułem wstępu, chociaż nie, czekajcie, jeszcze tylko chciałabym Was zaprosić na maraton czytania książek Ricka Riordana. Startuje on w tę sobotę o godzinie siedemnastej, nie, to będzie siedemnastego października. Maraton, myślę, że wystartujemy z nim o godzinie dziesiątej. Jeśli chodzi o mnie, będę czytać ostatni tom przygód Apolla, będę czytać ostatni tom Kronik rodu Kane i prawdopodobnie Magnusa, ponieważ chciałabym zmęczyć tę serię, zobaczyć, może się w niej zakocham, ponieważ to póki co jedyna seria, która trochę mi nie leży, jeśli chodzi o Ricka Riordana, także zapraszam Was do tego, żebyście wzięli udział w tym maratonie. Start w sobotę, siedemnastego października, godzina dziesiąta rano, czytamy do niedzieli do dziesiątej rano. Także to już tyle tytułem wstępu, zabieram się za otwieranie tego pudełka. Zobaczmy, co skrywa w środku. I tu widzę już na dzień dobry kolory obozu Jupiter. Halo, to powinno być pomarańczowe, a nie fioletowe. Zobaczmy, co jest napisane na kartce. Witajcie herosi! Przed Wami jeden z wybranych przez Was wariantów boksów z pakietem książek lub bez. Ja mam pakiet bez książek, bo książki, jak widzicie, mam, więc to było bez sensu. Do tego mamy dla Was garść przydatnych obozowych gadżetów, co znajdziecie w pudełku. Co znajdziemy w pudełku? Zobaczymy sobie, otwierając ten boks, ponieważ nie chcę tutaj sobie niczego spoilować. Także myślę, że zaczniemy sobie od herbatki. Piorun piorunów, czyli ten piorun, dzięki któremu udało się strącić Kronosa z tronu. Zobaczmy sobie, jak ta herbatka pachnie. Mięta jarzębina, nagietek, jemioła. Wydaje mi się, że to będzie bardzo ładnie pachnieć. Ja bardzo lubię herbaty z Magical Suitcase. I rzeczywiście ta herbata bardzo ładnie pachnie. Opaska Z filmu! Nienawidzę filmów! Filmy są po prostu okropne. Morze potworów, taka tam gumowa opaseczka Percy Jackson. Rozumiem, że to było spowodowane tym, żeby włożyć tutaj jakiś chociaż jeden licencjonowany przedmiot. Jak już mówiłam, Percy Jackson nie ma za bardzo licencjonowanych przedmiotów. Także opaseczka Percy Jackson, taka gumowa, na tyłach mamy orkan. W sumie, no ja takich rzeczy nie lubię, ale okej, dobra. Lecimy dalej. Lecimy sobie z solą do kąpieli, która zawiera glinkę zieloną i jakiś barwnik, zapach kosmetyczny. Boski relaks po treningu. Bardzo ładnie pachnie. Więc powiedzmy, że mamy tutaj klasycznego boksa z Magical Suitcase, coś do kąpieli, herbatka, to jeszcze świeczka powinna tu być. O, i jest tutaj świeczka, obozowe ognisko, bardzo fajna etykieta, zobaczymy, jak to pachnie. Nie przypomina mi to za bardzo obozowego ogniska, tylko to ma jakiś taki bardziej mydlany zapach. Kolejną rzeczą, którą tutaj widzę, jest takie opakowanie, które skrywa coś, na czym napisano: pierwsza doprowadzi Was do kolejnych, więc zobaczmy, o co tutaj chodzi. Tu mamy trzy kule, które prawdopodobnie imitują perły, które Percy dostał od swojego ojca. Właściwie to chyba jedna z Nereid mu je przekazała. Perły, dzięki którym To będzie chyba moja ulubiona rzecz z tego boksa. Chodzi o bransoletkę. Gratulujemy kolejnego roku. Obóz Herosów, bransoletka z paciorkami. Jeśli ktoś czytał Percy'ego Jacksona, no to wie, o co chodzi z tymi paciorkami. Nie będę Wam może mówić, żeby nie psuć Wam przyjemności czytania. W każdym razie bardzo fajnie wygląda, jest bardzo pomysłowa, bardzo podoba mi się ten rzemek, te paciorki. Bardzo pomysłowe. To jest naprawdę świetne i fajnie nawiązuje do tej serii. Ale to nie wszystko, ponieważ mam tutaj coś, od czego pewnie powinnam była zacząć, żeby wyglądać tak bardziej jak, nie wiem, Heros z obozu Herosów, ponieważ niestety przytyłam i nie mieszczę się w moją koszulkę, więc z miłą chęcią, o tak, myślę, że ta koszulka będzie na mnie dobra. Bardzo podoba mi się jakość tej koszulki, bardzo podoba mi się to, że te rękawy, one są takie długie. Podoba mi się też kolor, ponieważ on jest taki bardzo fajny, intensywny, na pewno bardziej pomarańczowy od tej pomarańczowej koszulki, którą mam gdzieś tam w swojej szafie. Tylko że pomarańcz niestety nie jest moim kolorem. Poza tym nie lubię koszulek, które są tak bardzo zabudowane, ponieważ no przytyło mi się <laughs> i to bardzo i czuję się w takich koszulkach no niezbyt specjalnie. Także jeżeli chodzi o przynależność do obozów, choć generalnie rzecz biorąc czuję większą przynależność do obozu Herosów, to jednak bardziej wolę koszulki obozu Jupiter, ponieważ są fioletowe i w fiolecie czuję się o wiele lepiej niż w kolorze pomarańczowym. Ale okej, w końcu zrobiło się tak troszeczkę obozowo pod klimat tego boksa, więc trochę jednak żałuję, że nie nałożyłam tej koszulki wcześniej. Także przechodzimy sobie tutaj do dwóch ostatnich rzeczy, które widzę.
Pierwszą z nich jest książka do kolorowania Percy Jackson. Ja osobiście nie przepadam za kolorowankami, ale jeżeli ktoś lubi kolorować sobie takie książki, to myślę, że ucieszyłby się z takiego boksa, właśnie z taką kolorowanką. I ostatnią rzeczą, którą tutaj widzę, jest długopis.
This is a pen. This is a pen.
Bardzo ciekawy gadżet, w dodatku w ulubionym kolorze Percy'ego Jacksona, niebieski długopis, aczkolwiek widzę, że on został bardziej zainspirowany filmem aniżeli książką, ponieważ w książce długopis ma zatyczkę i kiedy ją zdejmiemy, zamienia nam się w orkan. Miecz ten tutaj, no, działa tak jak w filmie, to znaczy nie działa, ponieważ wiadomo, że prawdziwy orkan znajduje się w kieszeni Percy'ego Jacksona, więc zakładam, że ten tusz nie mieni nam się niebiańskim spiżem. No niestety nie, zwykły niebieski, ale i tak myślę, że naprawdę bardzo fajny gadżet, także to tyle, jeżeli chodzi o ten box. Wiem, że Magical Suitcase będzie robiło inne boxy inspirowane Percym Jacksonem, więc jakby co, odsyłam Was do nich na stronę. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Wydaje mi się, że na Magical Suitcase dalej działa mój stary kod Reviews by Anita, który daje dziesięć procent zniżki na boksy. Nie jestem tego pewna, ale jakby co, sprawdźcie to sobie. I to tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Bardzo dziękuję Wam za jego zobaczenie. Dajcie znać, która z tych rzeczy podobała Wam się najbardziej. I do zobaczenia w moim kolejnym filmie. <laughs> Trzymajcie się, pa!
Cause I don't wanna wait no.